Recording in progress.
Komentarz do spraw bieżących. <clears throat> Słowa i muzyka Witold Ferens. Wszelkie prawa zastrzeżone. I tak się sprawy polskie toczą, problemów jest wprost zatrzęsienie, ale to dla nas najważniejsze, że jeden poseł zerwał wieniec. Wojna nas coraz bardziej męczy, są zapomniani powodzianie, lecz bezpieczeństwo nasze zwiększa Olgierda L. aresztowanie. Olgierd L. trudnił się od dawna tym, czego prawo zakazuje, a tutaj nagle się ujawnia, prawo się nim interesuje. Gangsterem był przez całe lata, nazistą także na całego. Główna jest jednak wina taka, że był kolegą Nawrockiego. W kopalniach węgla leżą zwały, lecz ważne dla nas jest to przecież, by polskie elektrownie grzały węglem najdroższym w całym świecie. Górnicy kilometr pod ziemią w wodzie po ciemku ciągną miny, a mogliby tak na słoneczku montować wiatrowe turbiny. Nauczyciela pensja marna i pielęgniarkę darmo wzywać, lecz na kopalnię pięć miliardów to można lekką ręką wydać. Jednak nie będzie żadna Unia warunków tutaj nam dyktować. My swoje czarne złoto mamy i będziem pod ziemią fedrować. Próżno domaga się ostatnie naszego świata pokolenie, by więcej robić, niźli gadać w temacie ziemi. Ocalenie, co dla nas klęska klimatyczna, smog czy trujące ścieki w rzece. Dla państwa główne zagrożenie to jest blokada ulic przecież.
Zupełnie nie do wytrzymania. Bez ruchu stać minut dwadzieścia, nie szybko policja niech rozgania, bo najważniejszy spokój w mieście i tak się polskie losy toczą, owiane zaściankową wonią. Im mniej jest jakaś sprawa ważna, tym więcej jest hałasu o nią. Więc podjazdowej polityce przestańcie wreszcie się wyżywać. Cierpliwość ludzka ma granice i lepiej ich nie odnajdywać. Cierpliwość ludzka ma granice i lepiej ich nie odnajdywać.